Ptaszek fruwał pośród drzew, wdychał czarny pył smogowy, by nie ucichł ptaków śpiew. Dbajmy o powietrze zdrowe, ratuj ptaki, ratuj świat. W młode piersi nabierz tchu, o powietrze trzeba dbać, aby każdy śpiewać mógł.
Drogie dzieci, witam Was na kolejnej już edycji warsztatów ekologiczno-artystycznych zatytułowanych Zielona Wyspa Śląsk. Na tych warsztatach będziemy przewracać planszę razem z wiatrem, a poza tym poopowiadamy sobie, czym jest smog, skąd się bierze smog i brudny dym w kominach, w powietrzu, a później w naszych płucach. Poopowiadamy sobie, jak należy segregować śmieci, które śmieci powinno się wrzucać do jakiego koloru kontenera, której śmieci nie wolno palić, a które paliwa można bezpiecznie do pieca wrzucać. Porozwiązujemy sobie łamigłówki, będziemy sobie na tych warsztatach troszeczkę też śpiewać. Spędzimy sobie wesoło wspólnie czas na takich tematach związanych z przyrodą, z naturą, powiązanych z naszym i waszym zdrowiem. Zapraszam na warsztaty. Cześć załoga, witam Was. Mam nadzieję, że w szkole ktoś już troszkę liznął z Was języka angielskiego, bo nauczymy się w tej chwili na początku, skąd wzięło się słówko smog. Wiecie, słyszeliście już określenie smog? O smoga wawelskiego chodzi?
Nie.
Nie? O takiego skrzydlatego, czy o jakiego smoga nam chodzi?
Taki dym.
O taki dym właśnie. A skąd się wzięła ta nazwa, słuchajcie? Spróbujemy sobie rozszyfrować. Mamy tutaj taką łamigłówkę. Mam nadzieję, że mi pomożecie z tą łamigłówką. Zobaczcie. Tutaj są takie kropki i są jakieś szyfry. Widzicie? Jak myślicie, co z tymi szyframi będziemy robić? Połączymy. Dobrze. Mam tutaj kropkę numer jeden. Ja wiem, że to jest kropka numer jeden. I musicie mi teraz mówić, co po kolei mam rysować, dobrze?
Dwie kratki w prawo, znaczy w lewo.
Dwie kreski w lewo. Jest. Dalej.
Dwie w dół.
Dwie kreski w dół. Ale mi się ręka trzęsie.
Dwie w prawo.
Dwie w prawo.
Dwie w dół.
Tak.
Dwie w lewo.
Dwie w lewo.
S.
Mamy literkę S. Dalej kropka numer dwa.
Cztery, cztery w górę.
Tak.
Jeden w prawo.
Tak.
Cztery w dół.
Cztery w dół.
Cztery w górę.
Cztery do góry, ale to trudne.
Jeden w prawo.
Jeden w prawo.
Cztery w dół.
Cztery w dół.
M.
Mamy my. Dobrze. Dalej trzecia, trzecia kropka.
Dwa w prawo.
Dwa w prawo.
Cztery w dół.
Dwa, cztery na dół, tak.
Dwa w lewo.
Dwa w lewo.
Cztery w górę.
Cztery do góry, super.
O.
Kropka numer cztery.
Dwa, cztery w górę.
Cztery w górę.
Dwa na ukos w lewo.
Tak.
I na ukos w prawo.
I w prawo jest. I piąt, literka pięć, kropka pięć.
Dwa w lewo.
Tak.
Dwa w dół. Dwa w prawo. Jeden. Nie. Y, tak. Jeden w lewo.
Jeden miał być, ale dwa nie szkodzi, ale jest to samo, tak.
Nie.
Dwa w dół i dwa w prawo. I wyszło, wyszedł nam jakiś wyraz.
Smok.
Wyraz smoke, z angielskiego czyta się smoke. Co on oznacza, wiecie? Smoke. Co oznacza wyraz smoke?
Dym?
Dym, bardzo dobrze. Ten słowo oznacza wyraz dym. Ale mamy jeszcze drugie kropki niebieskie. I co nam wyjdzie z kropek niebieskich? Zobaczmy.
Pierwsza dwa.
Pierwsza kropka, tutaj numer sześć, to jest dwa w górę,
Jeden w prawo.
jeden w prawo,
Jeden w lewo.
tak, dwa w górę, dwa w prawo.
Dwa w górę. Dwa w prawo. I to tyle. F.
F, tak. Następna kropka, w prawo,
Dwa w prawo. Cztery w dół.
tak, tak i cztery do góry.
Dwa w lewo. Cztery w górę.
Druga literka i trzecia literka, ostatnia w tym słowie.
Raz w prawo.
Jak?
Dwa w dół.
Dwa w dół, tak,
Dwa w lewo. Cztery w górę.
jest,
I dwa w prawo.
dwa w prawo. I wyszło nam słowo fog, a to słowo oznacza, to też angielskie słówko fog, oznacza mgła. I teraz sobie wyobraźcie, że ten nasz smog to jest takie, takie, o, jak sobie tutaj skreślimy teraz te dwie literki, gdzieś tutaj miałem gąbeczkę, nie szkodzi, skreślimy sobie dwie literki K i E i tutaj sobie skreślimy też dwie literki z tej mgły F, O, to zostaje nam smog. Bo smog to jest połączenie takiego brudnego dymu lecącego z kominów, z rur samochodów wydechowych, z różnych źródeł, takiego brudnego dymu i takiej mgły, bo on jest taki mglisty, taki nieprzejrzysty, prawda? I połączenie tych dwóch słówek pozwoliło nam na określenie takiego brudnego dymu lecącego z kominu jako smog. I tym się posługujemy i stąd wzięło się słówko smog.
Bardzo ważną rolę w utrzymywaniu czystego środowiska przez nas, przez Was, przez dorosłych, przez dzieci odgrywa sprawa segregacji śmieci. Słyszeliście już w szkole kiedyś wcześniej o segregacji śmieci?
Tak.
Segregacja śmieci polega na tym, że mamy tutaj różne rodzaje śmieci, które na co dzień w domu używamy, zużywamy, produkujemy śmieci. I polega ona na tym, że nie wolno ich wszystkich wrzucać do jednego pojemnika, tak jak kiedyś się to robiło. Teraz są stworzone odpowiednie kolory pojemników, żebyśmy wiedzieli, do którego pojemnika jaki rodzaj śmiecia wrzucamy. Bo wtedy pozwala nam to na utrzymywanie nie tylko czystości wokół domu, wokół bloku, ale również nie wrzucania niebezpiecznych śmieci do pieca, żeby je palić, o czym powiemy sobie później, jak będziemy omawiać smog. Mamy tutaj przygotowane różne śmieci i teraz na podstawie tych ładnych, kolorowych tablic opowiemy sobie, jakiego rodzaju śmieci powinniśmy wrzucać do jakiego rodzaju pojemnika, bo one wyjeżdżają wtedy na y, y, składowisko śmieci już poukładane, posegregowane. Y, proszę, wybierzcie sobie jakiegokolwiek śmiecia chcecie. Różne rodzaje, po jednym śmieciu na razie. Może ktoś jakąś pieluchę znajdzie brzydką, banana mamy, dobrze, o, okej. Okay. Ja sobie może jeszcze wezmę taką butelkę plastikową i teraz zobaczcie. Tomek, masz, powiedzmy, że to jest, zjadłeś banana, została ci skórka. Według naszych informacji takie śmieci związane z resztkami jedzenia, ogryzki, skórki z bananów, obierki z ziemniaków i tak dalej, i tak dalej, powinniśmy wrzucać, tutaj mamy narysowane do pojemnika w kolorze brązowym. Widzicie skorupki z jajek, różne takie rzeczy. I my mamy tutaj taki pojemnik brązowy, taki mały, i takie śmieci wrzucamy do takiego pojemnika, prawda? A nie do jednego ogólnego takiego kontenera, który gdzieś tam pod blokiem stoi, czy w domu mamy jedne worki. Zuzia, ty masz kartonik po mleku. Jak myślisz, jaki to jest rodzaj śmiecia? Czy plastik, czy papier, czy metal? Co tutaj jest w składzie takiego pojemnika? Papier, tak, ale jak spojrzymy do środka, okazuje się, że taki kartonik po mleku czy po soku jest wyłożony folią aluminiową, czyli metalem. Czyli nie możemy takiego kartonika, jakby się wydawało papierowego, włożyć do pojemnika niebieskiego, który jest na papier przeznaczony, prawda? Tutaj mamy narysowane, że takie pojemniki możemy wrzucać do koloru żółtego. Kartony po napojach, po mleku, prawda? Więc powinniśmy je wrzucać nie tam do ogólnego zbiornika niebieskiego z papierem, tylko do żółtego. Czyli połóż tutaj na żółtym, żebyśmy wiedzieli, że do takiego pojemnika właśnie trzeba takie kartony po sokach, po mleku wyrzucać. Klara, ty masz papier.
Papier.
Jeżeli papier, to do którego pojemnika? Do niebieskiego. Mamy tutaj gazety na przykład, jakieś stare zeszyty, książki, wrzucamy do pojemnika niebieskiego, prawda? A Amelka masz Kartonik papierowy po żarówce, tak? Czyli gdzie będziemy go wrzucać? Do jakiego koloru pojemnika? Chyba też, prawda? Do niebieskiego, bo tu są jakieś po cemencie, jakieś kartonowe opakowania, czyli też wrzucimy go tutaj. Ja mam z kolei butelkę plastikową po płynie do naczyń. I na plastikowe pojemniki przeznaczony jest kolor, kolor żółty. Zgadza się. I takie po napojach, petach, po y, różnych płynach do mycia naczyń, po szamponach pojemniki wrzucamy do żółtego, ale pamiętacie, co należy zrobić, zanim go wrzucimy?
Zgnieść.
Zgnieść, bo zamiast jednej butelki zmieści się w niej, na tym samym miejscu zmieści się wtedy więcej butelek, prawda? I wtedy wkładamy go do plastiku. A co byście zrobili na przykład, gdyby się znalazła o taka rzecz jak pieluszka zużyta? Do jakiego pojemnika można ją wrzucić?
Do niebieskiego.
Do niebieskiego chyba nie, no co wy.
Do takiego
Tak jest, takie rzeczy wrzucamy do uniwersalnych pojemników, one są najczęściej w kolorze czarnym zrobione. Tutaj mamy taki czarny pojemnik pokazany, że wszystko, co nie mieści się w tych innych kolorach, wszystkie śmieci wrzucamy do pojemnika czarnego. I został jeszcze jeden ważny element śmieci, tak zwane elektrośmieci. Co to są elektrośmieci? Jak myślicie?
rzeczy elektryczne, które się wyrzuca.
Które się wyrzuca, które się zepsuły. O, mamy na przykład czajnik, prawda? Elektryczny, który już nam jest niepotrzebny, zepsuty. I tu jest sprawa wygląda inaczej, bo takie śmieci można wyrzucać na dwa sposoby. Albo organizowane są w różnych miejscach w mieście różne zbiórki tak zwanego sprzętu elektrycznego zużytego i tam można to zanieść, albo można wywieźć, jest w każdym mieście jedno takie miejsce, takie złomowisko elektrosprzętu, na który trzeba wywozić takie rzeczy jak właśnie zepsute czajniki, stare komputery nieużywane, lodówki, pralki zepsute już, czy na przykład stare opony czy dętki. Takie rzeczy wyrzucamy właśnie, wywozimy do takiego punktu zbiórki odpadów elektrycznych i innego, i innego typu. O, jeszcze mamy jeden rodzaj śmiecia, widzi, nie, nie zobaczyliśmy. Mamy tutaj szkło, prawda? Szkło wrzucamy do pojemnika zielonego, ale pamiętajcie o jednym.
Zielonego.
Do zielonego wkładamy szkło, które związane jest z jedzeniem głównie. Po sosach, po jakichś zupach, po napojach szkło. Żeby nie wrzucać do pojemnika zielonego szkła takiego, gdzie są na przykład różne chemikalia przechowywane, Bo takie szkło do przeznaczenia spożywczego jedzie osobno do huty szkła i jest jeszcze raz przetwarzane na nowe butelki, na napoje, na nowe słoiki, żeby tego typu szkła również nie mieszać. I bardzo często jest tak, że ludzie nie zwracają uwagi na segregację śmieci. Wrzucają wszystko razem do jednych pojemników, nie zwracają uwagi na to, że powinni je porozdzielać i bardzo często ludzie, którzy mieszkają w domach albo którzy są odpowiedzialni za ocieplanie budynków, paląc w piecach, te śmieci właśnie zamiast posegregować i oddać na wysypisko, przeznaczają do palenia w piecu, co powoduje powstawanie smogu, a o tym opowiemy sobie przy następnym stanowisku dotyczącym smogu. Wiecie, skąd się wzięło słówko smog, prawda? Ale wiecie, czym żywi się smog? Czym karmi się smog? Jak myślicie? Czy pan smog lubi na przykład pizzę?
Nie.
Raczej nie.
E, że taka smakowita jest. No ja myślę, że on może lubi lody.
Nie.
Nie, chyba raczej nie.
Nie? A pączki?
Tak.
Tak, pączki. Ja też lubię pączki.
Ja też.
<laughs> To co lubi smog, powiedzcie mi?
Pączki.
Co lubi smog?
Pączki.
Dym z rur samochodowych, tak? Z kominów fabryk,
Kominów, z domów.
Pączki.
z domów, ze starych pieców, które w domach są jeszcze używane zamiast nowoczesnych takich specjalnych kotłów, pieców, prawda? To są rzeczy, które karmią smoga. I my możemy zrobić wiele rzeczy, żeby go zagłodzić, żeby tego dymu, tego smogu było w powietrzu jak najmniej. Bo jak sobie zobaczycie, bardzo dużo, właściwie najwięcej takiego smogowego dymu powstaje w gospodarstwach domowych. Ponad połowa takiego dymu jest produkowana w kominach domowych, w takich domach, w których pali się jeszcze w takich starych piecach, tak zwanych kopciuchach, do których można wrzucić wszystko. Tam się wszystko spali, ale ten dym, który powstaje ze spalania wszystkich śmieci, powoduje bardzo groźne choroby. No bo wyobraźcie sobie na przykład, że taki dym smogowy ze spalonych śmieci może u nas po dłuższym, wieloletnim wydychaniu spowodować na przykład chorobę płuc, raka płuc cztery razy szybciej niż palenie papierosów. Taki szkodliwy to jest dym z tych śmieci, prawda? I teraz, żebyście mogły zobaczyć, jak to rzeczywiście ten dym się produkuje, ten smog w domu, popalimy sobie trochę śmieci. Macie na to ochotę?
Tak.
No to popalimy sobie trochę śmieci, naprodukujemy smogu w bezpieczny sposób. Mam tu przygotowane różne śmieci, które normalnie powinny wylądować w odpowiednich kolorach pojemników i wyjechać na składowisko albo do elektrozłomu, a nie powinny się na pewno znajdować w piecu. Proszę dzieci, wybierzcie sobie po jednym śmieciu, po kolei. Tak, wybierzcie sobie po jednym śmieciu, proszę. Nikt nie chce pieluszki. Dobrze, to pieluszkę zostawimy, ale takie pieluszki też lądują w piecach. Tak? Proszę bardzo, to masz jeszcze pielu... ale zostaw obydwa. A ja tam wam pokażę jeszcze takie specjalne dwa śmieci, wezmę sobie różne, może trzy. Do czego one, co one mogą powodować. Wyobraźcie sobie, co może się stać, jak taką oponę samochodową albo starą dętkę wrzucimy do pieca, żeby ją spalić. No łatwo sobie wyobrazić, że dym z komina, który poleci, będzie czarny jak smoła, prawda? Tak samo, jeżeli wrzucimy do pieca nieodpowiednie paliwo. Na przykład mamy tutaj taki muł albo miał węglowy. Zobaczcie, widzicie? To jest taki bardzo złego rodzaju proszek węglowy, który jest bardzo szkodliwy. O, on wygląda mniej więcej tak. I on jest bardzo szkodliwy i bardzo y, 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 zły smog wydobywa się przez niego z komina. I on bardzo często ląduje, słuchajcie, właśnie w piecu. Ja wrzucam ten mój, ten mój miał, tą moją dętkę, zamiast wywieźć ją w odpowiednie miejsce w mieście do odpowiedniego punktu zbiórki. I teraz, co wy tutaj macie? Po kolei. Pielucha powinna wylądować nie w piecu, tylko w odpowiednim pojemniku. Tak samo stara, zużyta suszarka, prawda? Powinna zostać wywieziona do punktu zbiórki elektrozłomu. Proszę, wielu ludzi niestety do pieców takie rzeczy wrzuca. Wrzucamy na przykład plastikowo-metalowe pojemniki po mleku czy sokach, prawda? Proszę, wrzucaj. No i już chyba najsławniejsze do palenia butelki plastikowe po wodzie i po napojach też lądują w piecu, prawda? O tak. Albo na przykład kubeczki z napojów takich plastikowych i wiele, wiele innych rzeczy, które później trują nasze płuca. Zamykamy nasz piec. Proszę, mamy jednego chłopaka tutaj, mechanika, proszę podejdź, przekręć i włącz ten piec, żeby zaczął się palić w środku. O, dziękuję. I jak już się piec uruchomił, to zaczyna z niego lecieć piękny, fantastyczny smog, zobaczcie. I my to później wdychamy, chorujemy i czegoś takiego nie wolno robić, bo to szkodzi wszystkim dookoła.
I to są właśnie tego, takiego starego typu piece, tak zwane kopciuchy, które można we współpracy z miastem, z gminą, w której się mieszka, można wymieniać z różnym dofinansowaniem, to już z rodzicami możecie o tym porozmawiać. Jest do tego przeznaczona specjalna pomoc. Za chwilkę zobaczymy sobie, żeby mieć porównanie, jak zapobiegać takiemu smogowi, że są inne rodzaje pieców, takie super nowoczesne tak zwane kotły grzewcze, w których spala się inne rodzaje paliwa niż śmieci. I tak jak powiedziałem Wam wcześniej, drogie dzieci, yy, można stare piece kopciuchy, nawet należy stare piece trujące kopciuchy, wymieniać na takie nowoczesne piece grzewcze, one nazywają się kotły grzewcze i te piece są ocieplane, są opalane specjalnymi rodzajami paliwa, które nie szkodzą naszemu zdrowiu. I takimi rodzajami paliwa są na przykład przede wszystkim gaz ziemny. Gaz ziemny to jest płyn, ale to jest taki gaz, który mamy na przykład w kuchenkach w domu, na których grzejemy obiad, prawda? Włączamy gaz. Albo w, w łazience, jak odkręcamy prysznic, to ciepła woda leci z takiego gazu. I takim gazem są zasilane na przykład takie piece. Wtedy w ogóle nie, nie ma w kominie dymu, bo taki gaz spala się bez dymu. I możemy sobie na przykład włożyć taki gaz jako bezpieczne paliwo, prawda?
Cześć! Opowiem Wam dziś o gazie ziemnym. Od milionów lat gaz gromadzi się w złożach w głębi ziemi. Za pomocą specjalistycznych odwiertów wydobywany jest na powierzchnię. Gaz to jedno z najbezpieczniejszych i najczystszych paliw kopalnych. Jego złoża rozlokowane są w różnych częściach świata. Można go transportować gazociągami albo statkami zwanymi metanowcami. Są to ogromne statki o długości trzech boisk piłkarskich i szerokości dużego samolotu pasażerskiego. Do Polski metanowce dopływają do terminalu w Świnoujściu. Gaz z różnych stron świata płynie do nas także gazociągami. W położonym nad morzem terminalu znajdują się dwa zbiorniki do magazynowania gazu w postaci skroplonej. Mają one łączną pojemność trzystu dwudziestu tysięcy metrów sześciennych. To tyle, co sto dwadzieścia osiem basenów olimpijskich. Gazociągi, którymi płynie gaz, zakopywane są ponad metr pod ziemią. Ich średnica dochodzi do stu czterdziestu centymetrów. To właśnie tymi rurami gaz jest rozsyłany po całej Polsce. Długość gazociągów przesyłowych w Polsce to około jedenaście tysięcy kilometrów. To prawie trzy razy długość granicy Polski.
Żeby gaz mógł płynąć na większe odległości, wybudowaliśmy piętnaście tłoczni, które dodają mu energii na dalszą podróż. A wszystko po to, żebyście mogli zjeść ciepły obiad, ugotować wodę na herbatę albo ogrzać mieszkanie lub dom. Fabryki i zakłady przemysłowe też go potrzebują. Gazociągi są na bieżąco kontrolowane z powietrza i z ziemi. Rury sprawdzane są specjalnymi tłokami, tak aby były bezpieczne dla otoczenia. Budując gazociągi w waszej okolicy, Gaz System płaci podatki, dzięki którym powstają place zabaw, boiska oraz organizowane są koncerty i inne wydarzenia. Wy też możecie zostać inżynierami i pracować przy tak dużych i interesujących projektach. Nauki ścisłe to sposób na fascynującą przygodę.
Innym bezpiecznym paliwem, które nie produkuje trującego smogu, jest rodzaj węgla, tak zwany ekogroszek. Ekogroszek wygląda tak, to są takie grudki węgla, widzicie, takie oczyszczone, rozdrobnione. I taki ekogroszek również jest czystym, ekologicznym paliwem. Jest jeszcze jeden rodzaj, kolejny rodzaj paliwa, nazywa się pelet. To jest, to są takie, jakbyście mieli chrupki do mleka, na przykład czekoladowe, to w takie kuleczki jest przetworzone drewno. Takie granulki i taki pelet wkłada się do takiego pieca właśnie nowoczesnego i on również nie powoduje wtedy nam produkowania smogu. W takim piecu można oczywiście zwykłe drewno palić, tak jak w kominku można palić drewnem, tylko musimy pamiętać, że to drewno musi być suche, żeby nie było wilgotne, prawda? A nawet do takich pieców nowoczesnych można zwykły papier, taki yy, niekolorowy, nie, nie taki śliski, tylko taki zwykły papier wrzucić i on też bezpiecznie będzie mógł być spalany. Jeżeli byśmy teraz ten piec włączyli, proszę bardzo, możecie nacisnąć włącznik, żeby go uruchomić. Tak, tu, o, dziękuję. To on już się tam grzeje, a z komina albo nie leci dym, albo leci niewielki dymek. I to taki, przy którym nie musimy chodzić w maseczkach antysmogowych, ani zamykać okien, bo nic nas w nosach nie będzie smyrało, ani nasze płuca na tym nie będą cierpiały. Jak myślicie, co możemy zrobić, żeby obronić się przed smogiem, jeżeli on już w powietrzu nas gdzieś zaatakuje? Głównie w zimę, prawda? Jak chodzimy gdzieś na spacer. Jak powinniśmy się zachować? Powinniśmy otwierać okna w domu?
Nie.
No oczywiście, że nie, bo wtedy ten smog nam tutaj wleci i będzie nas smyrał po nosie nieprzyjemnie, nie? Czy powinniśmy wychodzić na dwór się bawić?
Nie.
No właśnie. Iść porzucać śnieżkami albo na sanki? Nie.
Nie.
Właśnie, powinniśmy wtedy zostać w domu, prawda? Żeby jakoś mile spędzić czas, możemy przyjaciół zaprosić, kolegów do siebie albo z rodzicami, z rodzeństwem spędzić jakoś mile czas.
Jeżeli już musimy gdzieś wyjść, no to można wtedy komunikacją miejską się przemieszczać, prawda? Zamiast, zamiast chodzić na piechotę czy, czy wdychać ten smog. Na pewno zamknąć okna, a jeżeli ktoś ma w domu, można włączyć oczyszczacz powietrza. To są sposoby, które pozwalają na, w danej chwili na uratowanie się przed, przed wdychaniem smogu. Moi drodzy, przeszliśmy całe warsztaty wspólnie ekologiczne. Na temat smogu porozmawialiśmy sobie. Wiecie, co to jest smog. Wyprodukowałyście troszeczkę smogu, ale żeby dokończyć tutaj y, y, całość tych warsztatów, tak jak powiedzieliśmy, to są warsztaty również artystyczne. Mamy specjalnie dla Was nagraną piosenkę ekologiczną, piosenkę pod tytułem Rozprawimy się ze smogiem, którą każdy z Was dostanie. Wy, dzieci, które słuchacie to przed komputerem, również taką płytę od swoich nauczycieli dostaniecie. Teraz Was po kolei poproszę. Mamy dla Was taki zestaw prezentów. To jest płyta, to jest linijka, Rozprawimy się ze smogiem. Na pewno przyda się w szkole na matematyce. Do tego jest zestaw kredek i taki specjalny paszport ekologiczny, który potwierdza, że brałyście udział w takich warsztatach właśnie zielonych. Taki paszport ekologiczny potwierdzony pieczątką Zielona Wyspa Śląsk. Proszę bardzo, Klara, to dla Ciebie taki zestaw. Zapraszam Tomek po zestaw zielony ekologiczny na pamiątkę. Paszport, płyta, linijka i kredki. Proszę. Zapraszam Amelka. Proszę bardzo. Tu jest paszport. Razem z płytą, razem z linijką i kredkami. Proszę, to dla Ciebie. I Zuzia, dla Ciebie również. Proszę. Paszport, płyta, linijka i kredki. Dziękuję serdecznie. I Wam również, drogie dzieci, dziękuję za udział w naszych warsztatach ekologiczno-artystycznych pod tytułem Zielona Wyspa Śląsk.
Przed trującym czarnym smogiem, la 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 la, razem obronimy świat.